Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie i na kampie, i na słońcu w ogóle, nie? Witajcie w krematorium. Jakiś czas temu robiliśmy film o naczyniach. Ja tam pokazałem swój zestaw do gotowania i dostałem trochę informacji, pytań, próśb, zapytań o tą torbę, tę torbę, w której mój zestaw kuchenny noszę. To jest od Helikona Essential Kitbag, to się nazywa. A z uwagi na to, że jesteśmy na kampie i sobie nagrywamy, to postanowiliśmy, i tę torbę przy sobie mam, więc postanowiliśmy nagrać krótką opowieść o, dla tych, którzy byli zainteresowani tym konkretnie egzemplarzem, czyli torbą z serii Bushcraft Line. Teoretycznie jest torbą na ramię, chociaż ja jej nigdy tak nie nosiłem, bo, bo tak nie lubię i zaraz wam wszystko nie opowiem. Tak czy siak, zapraszamy na film o torbie. Nie będzie o zestawie, tylko muszę ją wybebeszyć, więc trochę będzie o zestawie kuchennym. Ten zestaw tutaj troszeczkę jest, ewoluuje, czasem się coś zmienia, czasem coś dochodzi, czasem coś odpada, wiadomo, jak to w życiu. Ale rdzeń jest wciąż taki sam, ja ją najczęściej noszę albo przy plecaku, albo przy pasku. To zależy. E, Zobaczycie zresztą sami. E, Pogadajmy o Helikonie Essential Kit Bagu.
Hey, I'm living good. Back in the woods.
Jest kawusia, bo mi ktoś ostatnio zarzucił, że co ty przestałeś kawę pić? Nie, nie przestałem pić kawy. Piję kawę cały czas tak samo, czyli zdecydowanie zbyt dużo. Słuchajcie, torba Essential Kitbag. Kłopot jest taki, że gadaliśmy z Grześkiem, bo wyjeżdżamy. Będziesz brał do paska mm, torbę? A w Gregorym jest ten uchwyt na butelkę, więc myślę, że chyba nie, ale może coś tam, coś tam. I z uwagi na to, że ważyliśmy kuchenkę i kartusz, mamy przy sobie wagę i <laughs> położyliśmy torbę z paskiem. Jezu! Z paskiem ważyła
trzysta siedemdziesiąt?
trzysta siedemdziesiąt gramów. Pusta! Kurde, <laughs> trzysta siedemdziesiąt gramów to dużo. dwieście sześćdziesiąt sześć bez paska. Wciąż ćwierć kilo, nie? Więc chyba nie, chyba jej nie zabiorę. E, o co chodzi? To jest torba, nie wiem, w zasadzie ona chyba była przewidziana do tego, żeby nosić przy sobie na krótkie wyjścia, albo na przykład na takie wyjścia, gdzie już się rozwalicie w obozie, żeby mieć przy sobie tam piłkę albo siekierkę, właśnie manierkę, czy tam butelkę z wodą, jakieś takie podstawowe rzeczy. No wiadomo, każdy ma trochę inne. Nie to, co macie może w nerce, ale takie, takie te mniej podstawowe, ale podstawowe wciąż na przykład na wyjeździe w, do lasu rzeczy. Ja ją kupiłem od kumpla, ponieważ sprawdzałem też wczoraj, ona na stronie Helikona, czyli pewnie można ją kupić trochę taniej, ale na stronie Helikona taka sugerowana cena detaliczna to jest sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i za tyle bym jej nie kupił. A to nie jest opinia na temat ceny, że ona jest za droga czy coś, mówię po prostu ze swojego, ze swojej perspektywy. Ja ją kupiłem za sporo mniej od kumpla, który ją miał i po prostu jej nie używał.
Trafiło się dobrze, bo to jest chyba Kojot. Ja ją kupiłem w ogóle z myślą o tym, że będzie tu wchodził aparat, ten, na którym nagrywamy, czyli Canon siedemdziesiąt siedem D. Okazało się, że jest ciutek, dosłownie ciutek za mała, więc jeżeli ktoś na przykład myśli, że chciałby tutaj nosić aparat fotograficzny, a ma lustrzankę, nawet małą, nie polecam, nie zmieści się. Natomiast jeżeli macie bezlusterkowca czy coś, to myślę, że spoko powinien się zmieścić. Nie przymierzałem, ale jeżeli Canon nie wszedł dosłownie, kurczę, o taki tam kłaczek, to bezlusterkowce, które zazwyczaj są trochę albo sporo mniejsze, będą wchodzić na bank. Zresztą ono jest też, myślę, poniekąd, nie wiem, czy to, to tak jest ten, w każdym razie cała ta klapka jest jeszcze, ma wszyte te takie zmiękczające te obijacze, nie? Jakby ktoś tam pierdyknął niechcący, to klapka jest taka ochronna, bo ma w środku te, tak jak torby fotograficzne, wiecie, taka, nie wiem, czy to jest pianka czy coś, tak, takie coś wszyte, nie? Więc z uwagi na to, że nie spełniła założonego przeze mnie dla niej zastosowania, robi za przenoszenie zestawu kuchennego. Młody ją ze dwa razy miał na sobie, właśnie tak jak jest, czyli na pasku przez ramię, jak tam nosił przy sobie wodę coś. Ja jej nigdy w życiu tak nie nosiłem, bo mnie po pierwsze wkurza, po drugie nie lubię nosić takich rzeczy, takich, które są... Torbę taką Messengera, jak na przykład mam od Spearpointa, nie pamiętam jak ona się nazywa, taka nalapka i tak dalej, to spoko, bo ona jest ciężka, a to jest chyba tak, noszenie przez ramię czegoś takiego, takiego mniejszego, podskakuje, coś tam, nie lubię, nie? Więc wolę albo nosić sobie przymontowaną do plecaka, albo po prostu nosić na pasku. Tak zresztą mam założone tutaj molki, bo ona ma mole, nie? Więc możecie je na system mole, możecie ją przypiąć, a ja tutaj mam zostawione ten miejsce na pasek i, i wtedy na pasku jest spoko, jest tak akurat. No i przylega do ciała, mnie wkurza, że jest tam ten, nie, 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 nie bimba, nie odstaje, nie? E, pasek jest bardzo szeroki, bo ta taśma, która idzie na bark, to jest chyba w ogóle pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, nie wiem. E, troszkę się zdziwiłem, że nie ma karabinków takich, nic, tylko ma zwykłe klamry, ale spoko, jest to jakaś taka rzecz. Nie używam, więc nie wiem. Myślę, że to, bo ja nie wiem, czy to są jakieś tam Nexusy czy coś. Poczekajcie, czy Duraflexy. Nie widzę, żeby to coś było tutaj opisane, ale to nie znaczy, że nie jest. Nie wiem, jakich Helikon używa, więc, więc myślę, że jakieś takie uczciwe, więc, więc tam na przykład na mrozie czy coś może też nie powinno się z nimi nic dzia-, nic dziać. Kłopot jest taki, że młody miał ze dwa razy ją na sobie i narzekał, że mu się też tutaj gdzieś tam go gryzie w szyję, nie? No bo to wiadomo, no podwójna taśma, coś tam, no to bez żadnego ochraniacza, bez żadnej gąbki czy coś, więc, więc no, no może, może gryźć w szyję, tak tylko mówię. Sama torba, te dzyndzle, które zostają, bo to w ogóle też, to, to jest niegłupi pomysł, że, że ten pasek jest tak zrobiony, że ona tak jakby się, przy, jest taką kaburowata jest trochę, nie? Nie tak jak zwykła torba na ramię, tylko ona tak przez to, że ma te wszyte takie uszy, to się tak trochę lepiej układa. Ma jeszcze do tego, to jest fajne, że tutaj się, jak, jak się tego nie używa, to można sobie to schować.
Chowa się tak średnio, bo wyłazi, nie? Nie wiem, czy to wystarczyłoby, żeby było trochę głębsze, czy coś. W każdym razie zdarzyło się parę razy, że wylazło. Albo może się przypierdzielam. Nie, no chyba się nie przypierdzielam. Chyba faktycznie mogłoby to być trochę mądrzej. Mi się wydaje, że te schowadełka, które tutaj są dla tych yy, yy, połówek klamer, one są ciutek za płytkie. Tu jest D-ring, więc możecie sobie to gdzieś tam na karabinku też przyczepić i tak dalej, i tak dalej. Widać? I widać molki. Tutaj jeszcze na plecach, jakby od zewnątrz, ma przelotową kieszeń, która od, od dołu jest... No. O. Dlatego jest przelotowa, ale nie musi być przelotowa, bo na dole ma rzechą. Widziałem na niektórych fotkach reklamowych Helikona, że na przykład można tu sobie wsadzić piłę, może nie Big Boya, bo Big Boy by sterczał za mocno, a przelotowo nie, bo przeleci, ale Laplandera można sobie na przykład bachko wsadzić, więc tutaj wtedy można to zamknąć i wsadzić coś, co jest takie, że przeleci w razie czego, albo sobie na przykład tutaj to otworzyć, żeby przeszedł, żeby przeszło stylisko, czy trzonek, czy coś tam, a tutaj żeby była siekierka, chociaż bym tego nie chciał nosić, tym bardziej na gdzieś tam przez ramię wtedy z siekierką, z butelką pełną wody czy coś, to to moim zdaniem to by nie było przyjemne i komfortowe na dłuższą metę, chociaż to nie jest torba na dłuższą metę. Tak sobie rozważam wszystkie możliwe zastosowania, bo z Grześkiem sobie przypatrzyliśmy, to jest naprawdę nieźle wymyślony dosyć produkt i taki dosyć chyba nie, może nietypowy, bo tam te wszystkie organizery, coś tam takie ten, to, to, to są zazwyczaj takie, wszystkie są bardzo, bardzo do siebie podobne. Jest otwór drenażowy, czyli jak na przykład z uwagi na to, że dużo ludzi tutaj nosi butlę z wodą, a jakby się tam coś polało czy coś, no to też nie będzie się kisiło, tylko jest tam gdzieś możliwość, że nadmiar ucieknie czy coś, a resztę później będzie można wysuszyć. Drobiazg w zasadzie. Nie wiem, no bo ja jak wyciągam butelkę z wodą, nie wiem, czy mi się kiedyś tam udało, kurczę, wylać czy coś, no ale może gdzieś tam w przypadku, gdyby ktoś, nie wiem, źle zakręcił czy coś, no to jest takie coś. Zajmijmy się środkiem. No to jest, no, no ciężko pokazać na filmie, nie? Ale to jest naprawdę, ta cała klapa jest gruba i gdyby mi się tutaj zmieścił kanon, to by była petarda. W klapie jest siatkowa kieszonka, zamykana tak na zakładkę, bez żadnych zapięć, dodatkowych zatrzasków, rzepów i tak dalej. Ja tutaj trzymam zapalniczkę małą minibika, minibik to się nazywa chyba, do zapalania kuchenki i dodatkowo jakieś mam tam takie krzesiwo takie tam chińskie, nie? W razie Niemca. Bo krzesiwa mam w kilku miejscach, no i to po prostu tak jest. Więc tu mam w zasadzie ogień. Tu jest jeszcze gumka ze stoperem, więc można sobie, ta gumka jest tutaj, wchodzi, więc można sobie to na przykład, żeby tam butelka nie wychodziła czy coś, można sobie to ścisnąć, nie? Jakbyście mieli coś mniejszego czy coś. Spoko opcja. Znaczy też nie używam, bo mam, mam to roz, rozłożone, że tak powiem, rozciągnięte na maksa i, i tak mi jest dobrze. Tutaj wewnątrz jeszcze, yy, tutaj na tej stronie przy, przy plecach, czyli przy, przy tej przylegającej do ciała stronie, jest też taka kieszeń na zakładkę. Wydaje mi się, że ktoś kiedyś pisał, że to jest na mm, taką składaną kuchenkę. No ja bym tutaj kuchenki składanej, tej, którą mam, w życiu nie wcisnął. Ja tutaj mam ten wieszak, to też jest Pathfinderowski wieszak na do kubka i do butelki, nie? Na ognicho. Też w zasadzie nieużywany, bo, bo staram się nie gotować w tym zestawie, bo nie lubię, jak to jest upaskudzone.
Szczególnie po gotowaniu na ognisku, gdzie jest używana sosna. No ale jest tu w razie czego, gdybym chciał to zrobić. Bo staram się to mieć w kupie. Głównie dlatego, żeby tego <laughs> nie pogubić. Ona pewnie może spełniać naprawdę wiele ról i ma, ma kupę przegródek. Możecie wymurzyć dla, dla siebie super dużo zastosowań. Ja używam jej do kuchni. Gdyby zmieścił się tu aparat, to ona też by była petarda, jeżeli chodzi o baterie, filtry, coś tam, więc ona by zrobiła naprawdę dobrą robotę. Jak Helikonie, jakbyście kiedyś wypuścili dosłownie, nie wiem, może z pięć centymetrów szerszą, bo ludzie tacy z naszej branży, nie gdzieś tam łażący po lasach czy coś, a nie ma chyba takich pokrowców Bushcraft Photo, no. Ej, to na pewno by się znaleźli klienci. Ja bym sobie kupił taki, kurczę, taki pokrowiec na aparat. Tak tylko mówię, ja nie wiem, kurde, może, może by się sprzedało tylko, nie wiem, trzydzieści sztuki, się nie opyla nawet tego rysować, ale wydaje mi się, że to by był nie, nie głupi pomysł, nie? Takie akcesoria dla, tak jak jest y, seria Bushcraft Line dla bushcrafterów, to taka seria właśnie w kontekście leśnych czy fotografów właśnie przyrody, ptaków, coś tam, coś tam. Ja bym spróbował, jakbym miał możliwość, bo bym miał fabrykę takich fajowskich rzeczy czy coś. Wróćmy do torby. Na froncie tu też jest mała przegródka, ja tu akurat trzymam sporka, nie? I to jest jedno z niewielu miejsc, gdzie ten spork faktycznie tak uczciwie, kurczę, jest schowany, że nie przeszkadza. W ogóle okazuje się, że spork z Light My Fire też się dosyć mocno łocha, nie? Ale fakt, że ma z cztery lata, jak nie lepiej. Polecam, dobra rzecz. Tylko się ciężko przechowuje. Nie, faktycznie w tej torbie tutaj pasuje jak ulał, kurczę. I jeszcze y, ta torba, krzywizna łyżki w Light My Fire sporku tak się dosyć dobrze synchronizuje z krzywizną torby. Wiecie, nie? Tutaj jeszcze wewnątrz ma dwie gumki. Czyli jakby ktoś chciał sobie jakieś mniejsze rzeczy, czy na przykład, nie wiem, sztućce czy coś. Ja tak mówię w swoim kontekście, więc ja tutaj szukam mu zastosowań takich kuchenno-utensyliowo jakichś, ale no wiecie. Można sobie tutaj włożyć długopis i pióro, albo nie wiem, szarpi i wąską latarkę, więc tutaj naprawdę, naprawdę sporo, sporo zastosowań jest. Też by tu wsadził jakąś większą latarkę, tula na przykład, czy coś, nie? Ja muszę kiedyś, kurczę, popakować w to E D C, zobaczymy ten. Jestem ciekawy, ile by ważyła też. Myślę, że będzie ważyła sporo, ale upchałby tu naprawdę mega, mega dużo rzeczy. No i ma jeszcze dwie takie małe kieszenie, ma, małe, nie małe, w sumie nie, to nie są małe kieszenie, one sprawiają wrażenie niewielkich, <laughs> natomiast są wyjątkowo mocno pakowne. Sprawdzałem, to jest cordura, nie wiem co prawda jaka, bo nie doszukałem się, czy to jest tam pięćsetka, czy tysiączka, czy siedemset pięćdziesiątka, czy coś. Jest gruba, raczej to się nie rozpierdzieli za rok, nie wierzę w to, że się rozpierdzieli za rok. Ja mam w jednej kieszeni tutaj cukier w pojemniku na mocz, tak wiem, ale nieużywany ten pojemnik jest, kupiłem go w aptece, wiem, że był nieużywany do moczu, nie? Jest używany do cukru. Jak jadę gdzieś z młodym, to nie słodzi. Ja nie słodzę, Grzesiek nie słodzi. Bez sensu noszę cukier, okazuje się. Dzięki, dzięki wam wiem, że nie muszę nosić cukru. Mam małą kawę. Mam tu... A!
Dobra, nie będę wam pokazywał, co mam, bo to nie o, to, nie o tym jest ten film, ale pokażę wam jedną rzecz, bo to jest oldschoolowa rzecz, którą darzę dużym sentymentem. Mam gumki recepturki, bo jak się kawę otworzy, to później wiadomo, że nie ma jej jak zamknąć. To jest też po babci Krysi, jej yy, na grzyby gerlach. Ostrzony był, no nie powinno się tak ostrzyć, ale to babci trzeba wybaczyć, nie? Bo to babcia albo dziadek gdzieś tam na jakimś kamieniu takim. Tym. W każdym razie to był naprawdę ten gerlach na grzyby babci Krysi. Ta torba ma po bokach dwie kieszenie, głęboko, głęboko rozpinane, mocno głęboko rozpinane. Naprawdę tu się dużo zmieści, nie? I każda kieszeń ma jeszcze pętlę, żebyście sobie mogli, nie wiem, zabezpieczyć wyjątkowo newralgiczny element ekwipunku, G P S-a, kluczyki od samochodu, klucze od chaty, no albo coś takiego, wiecie, takiego coś, co najbardziej się boicie, że zgubicie w terenie. To przywiążcie tu, w razie jak zgubicie całą torbę, to przynajmniej nie będziecie się martwić, że w tej zgubionej <laughs> torbie gdzieś wypadną. Tutaj jest jeszcze, o, dosyć głęboka siatkowa kieszeń z jednej i z drugiej strony, więc dobra, rozepnijmy to. No tu mam kuchenkę i tu mam mały kartusz. I tu tak samo z tej strony jest, jest pętla, czyli z obu, z obu stron w obu kieszeniach macie, macie do zabezpieczenia sobie coś. I obie kieszenie mają jeszcze takie przegródki siatkowe, w których możecie sobie tam układać jakieś bardziej płaskie rzeczy czy coś, żeby, żeby sobie posegregować to tutaj, żeby, żeby nie latało. A ta torba naprawdę, jeżeli chodzi o organizację, mega petarda. Można wsadzić coś trochę wyższego, ponieważ jak widzicie tutaj, yy, klamerka ma dosyć sporo zapasu taśmy, więc jeżeli coś by było takiego ten, to na przykład wyższa butelka może, czy coś. Nie, żeby tam zero siedem od razu, spokojnie, nie o tym mówię. Tak wygląda ta torba, którą część z Was chciała obejrzeć. Czy polecam? Polecam. Mi tego zabrakło, że ta torba nie ma wymiarów, tylko że ją ciężko pomierzyć, bo ona nie ma takiego kształtu, o wiecie. To nie jest prostokąt ani nic, to jest taki kurczę, na bochenek chleba kształt taki. Jak się dobrze przemyśli sprawę i się na przykład wychodzi, nie wiem, bez nocki czy coś, to tu można nakitować wszystko to, co będzie wam potrzebne, łącznie z obiadem. Myślę, że też może zastąpić nerkę, jeżeli na przykład wkurzacie się albo nie chcecie nerki czy coś, to... Bo nerkę jednak ciężej później przyczepić ewentualnie do plecaka. Może też jest mniej organizacyjnie, zazwyczaj nerki są, są mniej organizacyjnie ogarnięte, a to jest dobrze ogarnięte. Prawie dwa lata ją mam, a jeszcze jej w sumie nie napakowałem tak uczciwie E D C, muszę to zrobić. Ale myślę też, ostatnio łazi za mną to, że może bym przeskoczył z Serge'a na coś trochę mniejszego. Coś wykombinuję. Uważajcie na siebie, jeszcze miesiąc wakacji. Ostatnio widziałem informację, pilnujcie dzieci i pilnujcie siebie, zakładajcie kaski, jak wychodzicie na rower. I pilnujcie dzieci nad wodą. O. Do zobaczenia. Lepiej nie będzie, to z tą gębą to... Taka miniaturka powinna być.
Tak.
Dzień dobry, sza... Poczekaj, zjeżdżam z ławki w ogóle. Jestem tak schudłem, jestem tak lekki, że mnie przesuwa wiatr po ławce.
Tak, i ziemia się obraca i ci wyciąga.
O nie.
Ale lepiej, kurde.